I to jest ten moment.
Ten moment, tak jest.
W wyborach do parlamentu w dwa tysiące piętnastym roku triumfuje Prawo i Sprawiedliwość, zdobywa ponad trzydzieści dziewięć procent głosów.
Prawo będzie egzekwowane, będziemy dążyli do prawdy, ale żadnej zemsty, żadnych negatywnych emocji, żadnych osobistych rozgrywek czy osobistego odgrywania się.
Media publiczne już wiele lat temu przestały wypełniać swoją misję.
Te media łamią wszelkie standardy. Nie dowie się człowiek, co się wydarzyło.
Polskie media publiczne są zawłaszczone przez opcję lewicowo-liberalną.
Na dziewiątym piętrze nie powinien być polityk, nie powinien też być Jacek Kurski. Myślę, że uda się znaleźć merytoryczną osobę, która nie będzie politykiem.
Obiecuje pan?
No ja prezesem telewizji nie będę.
Dziś, panie przewodniczący, rada, którą pan kieruje, wybrała prezesa. Konkurs wygrał Jacek Kurski. Za kandydaturą głosowało aż czterech spośród pięciu członków.
Prezesem telewizji nie będę.
Czym Jacek Kurski przekonał radę?
Pan Jacek Kurski przedstawił bardzo interesujący program rozwoju telewizji i to przeważyło.
Dobra zmiana i damy radę. Co one oznaczały wtedy, a co oznaczają dziś?
A wtedy oznaczały nadzieję i takie przeświadczenie, że się uda. A dziś oznaczają...
Jesteście partią oszustów i złodziei!
Trzeba walczyć o polskie górnictwo i o polską energetykę.
Ale ta maseczka świadczy o tym, że jest pandemia.
Po prostu zwyczajnie wygenerujemy emocjonalne zapotrzebowanie.
Wybory dziesiątego maja się odbędą.
Nie ma się już czego bać.
Na przykład na musztardę będzie obniżona z dwudziestu trzech procent do pięciu procent.
Nie chce mi się po prostu żyć, jak na to
Z, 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 zakrzeć się i, i, i tak dalej.
Nie ma się już czego bać.
Nie chce mi się po prostu żyć, jak na to wszystko patrzę.
Nie miałem maseczki. Wybory dziesiątego maja się odbędą.
Prezesem telewizji nie będę.
Trzeba walczyć o polskie górnictwo.
To jest sprawiedliwe, niech to szlag trafi taką sprawiedliwość.
Dziękuję.